Lustracja totalna, tak można chyba nazwać nowe procedury lustracyjne. Obejmą one kilkaset tysięcy osób, mówi się nawet o siedmiuset tysiącach. Zlustrowani będą między innymi politycy, wysocy urzędnicy państwowi, sędziowie, prokuratorzy, adwokaci, wykładowcy i dziennikarze. Nie wszystkim nowe przepisy lustracyjne się podobają. O lustracji, która znowu wywołuje gorące spory, w raporcie Arkadiusza Wierzuka.
Andrzej Krawczyk, były minister w kancelarii prezydenta, pomówiony o współpracę ze służbami specjalnymi P R L. Jego proces lustracyjny rusza czternastego marca, dzień przed likwidacją sądu lustracyjnego. Pytanie, czy na pewno ruszy, bo I P N nie dostarczył jeszcze do sądu akt byłego ministra.
A ja się tu mogę odwołać do bajki Krasińskiego, wy tu się bawicie, a mnie chodzi o życie.
I P N twierdzi, że nie chodzi o zabawę, ale o gromadzenie materiałów. Wiele wskazuje więc na to, że lustracja Andrzeja Krawczyka rozpocznie się na dobre w jednym z dwudziestu sądów okręgowych. To one po piętnastego marca przejmą ciężar lustracji. W każdym z nich trwają ostatnie przygotowania i porządkowanie akt.
Takie trochę obawy są, ile będzie tych spraw. Tego nikt nie wie.
Zanim jednak ruszy lustracja w sądzie, oświadczenie lustracyjne będzie badać Biuro Lustracyjne I P N, a nie Rzecznik Interesu Publicznego, który kończy swoją działalność. Dopiero później prawdziwość oświadczenia będą zatwierdzać sądy okręgowe, którym przywrócono procedurę karną.
W tych sądach okręgowych, w wydziałach karnych pracują doświadczeni sędziowie, którzy niewątpliwie poradzą sobie z kwestią badania i weryfikacji oświadczeń lustracyjnych.
Współautorzy ustawy nie mają wątpliwości. Niektórzy prezesi sądów tak, szczególnie ci, którzy nie mają pieniędzy na stworzenie dodatkowych etatów.
My nie mamy sędziów tak doświadczonych, jeżeli chodzi o znajomość realiów tamtych.
Wątpliwości ma też odchodzący Rzecznik Interesu Publicznego. Wątpliwości dotyczące tego, czy poradzi sobie I P N. Włodzimierz Olszewski zarzucił Instytutowi uniemożliwianie mu lustracji w ostatnich latach. I P N twierdzi, że to nieprawdziwe zarzuty, a do lustracji po nowemu jest przygotowany.
Instytut po prostu musi tą ustawę zrealizować najlepiej jak potrafi. Ja tylko mogę powiedzieć, że oczywiście zdaję sobie sprawę z niebezpieczeństwa dla publicznego wizerunku Instytutu, tego, aby jego odbiór nie był zdominowany tylko i wyłącznie przez lustrację.
Właściwie dwa rodzaje lustracji. Równolegle będzie lustrować pion archiwalny I P N. We wrześniu na stronach internetowych Instytutu ma się zacząć publikacja czterech list. Funkcjonariuszy S B, tajnych współpracowników, osób inwigilowanych przez te służby i członków władz P R L i P Z P R. Jak długo będzie trwała lustracja?
Biorąc pod uwagę przewlekłość procedur sądowych w Polsce, to obawiam się, że to może trwać nawet kilkanaście lat.
Po piętnastego marca lustracji będzie podlegało nawet siedemset tysięcy osób. Teraz to tylko dwadzieścia siedem tysięcy. Dotychczas oświadczenia lustracyjne składały osoby startujące w wyborach parlamentarnych i prezydenckich. Wysocy urzędnicy państwowi, sędziowie, prokuratorzy i adwokaci. Teraz dojdą do nich urodzeni przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim rokiem samorządowcy wysokich szczebli, wykładowcy, członkowie rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa i dziennikarze.
To jest ustawa, która zmusza uczciwych ludzi, żeby dali słowo honoru, że są uczciwi. Mi się to wydaje kompletnie nie do przyjęcia.
Dlatego część dziennikarzy odmówiła złożenia oświadczeń lustracyjnych. W niektórych redakcjach decyzja jednak zapadła od razu. Lustracja będzie.
Dziennikarza jako od osoby wykonującej zawód zaufania publicznego można wymagać złożenia tego typu oświadczeń, tak samo jak się ich wymaga chociażby od polityków, od posłów, parlamentarzystów.
Dziennikarz, który nie złoży oświadczenia lustracyjnego, może stracić pracę i możliwość publikowania, bo nowa ustawa w tym przypadku pozbawia go funkcji publicznej.
Państwo tu przerzuca odpowiedzialność na naszych wydawców, redaktorów naczelnych, naszych naturalnych sojuszników. W ten sposób być może chce też skłócić dziennikarzy z ich pracodawcami.
Bo to oni będą musieli podjąć decyzję o zwolnieniu z pracy tych, którzy nie złożyli oświadczeń lustracyjnych. Problem dotyczy też wykładowców wyższych uczelni i dyrektorów szkół. Niektórzy z nich również zbojkotowali oświadczenia.
Bardzo mnie to denerwuje, bo wie pan, przypomina mi to, co było w P R L-u, to znaczy podpisywanie lojalek.
Rzecznik Praw Obywatelskich zapowiedział, że zaskarży do Trybunału Konstytucyjnego zapis ustawy o zakazie wykonywania zawodu dla tych, którzy oświadczeń lustracyjnych nie złożyli. Zaskarży też zapis mówiący o definicji dziennikarza.
Przepis, który jest niewykonalny i będzie sprzeczny z zasadą wolności słowa, czy artykułem dziesiątym Konwencji Praw Człowieka.
Dochodzimy do stanu.
Inne przepisy ustawy lustracyjnej zaskarżyło do Trybunału S L D, między innymi zapis mówiący o osobowych źródłach informacji. Wątpliwości lewicy budzi też możliwość pozbawienia funkcji publicznych osób, które znajdą się na listach współpracowników bezpieki. Za kłamstwo lustracyjne traci się prawa publiczne na dziesięć lat.
Ta ustawa po prostu jest chaotyczna, niechlujna, naraża adresatów na wątpliwości, których sami nie mogą usunąć.
Trybunał zajmie się znów skargą, kiedy nowa ustawa wejdzie w życie. Według jej współtwórców, mimo problemów, można mówić o kompromisie.
I jest to niezła ustawa. Natomiast reszta już jest po prostu w rękach ludzkich.
Dokładnie w rękach sędziów i pracowników I P N-u. W Instytucie Pamięci Narodowej ciągle remont. Remont ustawy lustracyjnej teoretycznie już się zakończył, ale tak jak w przypadku budynku I P N-u to tylko przysłowiowa zmiana elewacji, bo chociaż nowa ustawa lustracyjna nie weszła jeszcze w życie, to na jej ścianach pojawiają się pierwsze pęknięcia. Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery.
A w naszym studiu doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie doktorze, jako Rzecznikowi Praw Obywatelskich ta nowelizacja ustawy lustracyjnej podoba się? To jest dobra nowelizacja?
Wie pan, ja nie jestem od tego, żeby mi się podobało, ja jestem od tego, żeby mi się nie podobało. W związku z tym będę składał wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w tym przedziale, w którym właśnie mi się nie podoba, to znaczy definicji zawodu dziennikarskiego, czyli tych osób, które podlegają w tym zakresie lustracji, a przedtem złożyłem już wniosek, nawet nie pamiętam już kiedy, dwa miesiące, trzy miesiące temu, który nie został odnotowany W mediach, mianowicie ten, który dotyczy pomawiania narodu polskiego o udział w zbrodniach nazistowskich i komunistycznych.
A ten dotyczący dziennikarzy kiedy? Ten trafi do Trybunału Konstytucyjnego?
Wie pan, wydałem dyspozycję w zeszłym tygodniu. Sądzę, że w ciągu tygodnia, dwóch. Nie chciałem podejmować zobowiązania co do czasu. Czasu mamy wystarczająco dużo, na pewno w marcu.
To są jedyne dwie wątpliwości pana, jeśli chodzi o tę ustawę?
W tej chwili dwie wątpliwości, czy jakieś inne jeszcze powstaną, no to zostawiam sobie tą sprawę otwartą.
Wróćmy do dziennikarzy. Część dziennikarzy mówi o obywatelskim nieposłuszeństwie, zapowiada, że nie złoży oświadczeń lustracyjnych. Według pana to jest obywatelskie nieposłuszeństwo, czy, jak mówią inni, stawianie się ponad prawem?
To jest nieporozumienie. Koncepcja obywatelskiego nieposłuszeństwa jest bardzo piękną koncepcją dziewiętnastowieczną, która zapisała się w historii anglosaskiego prawa i walki o wolność i prawa człowieka. Nie powinna być używana do celów, które nie są z nią zgodne. Po pierwsze, to jest walka o jakieś wartości nadrzędne, a nie tylko grupowe. Obawiam się, że w tym przypadku...
No ale tu jest wa- walka o wolność słowa.
Chwileczkę, chwileczkę. Obawiam się, że tu jest walka o przeciwko lustracji w ogóle, a także walka o godność pewnej korporacji. A po drugie, i ten chyba element będzie zasadniczy i mam nadzieję, że tutaj się pan ze mną zgodzi, po obywatelskie nieposłuszeństwo sięga się po to, aby zmienić jakieś prawo, aby je udoskonalić, ale wtedy, kiedy nie ma innych środków. W tej chwili wszystkie środki są uruchomione. Nie możemy sięgać po tego rodzaju instytucje wtedy, kiedy prawo nam się po prostu nie podoba. Dlatego, że prawo nam się nie podoba w bardzo wielu segmentach i w bardzo wielu dziedzinach życia.
Panie doktorze, dopuszczałby pan w takim razie takie działania dziennikarzy po decyzji Trybunału Konstytucyjnego? Zakładamy, że Trybunał Konstytucyjny uznaje, że przepisy są zgodne z konstytucją, niczego nie zmienia i wówczas dziennikarze, no nie mając innego wyjścia, mówią, nie będziemy składać oświadczeń lustracyjnych.
Sięgnijmy do tego, czym jest obywatelskie nieposłuszeństwo. Otóż mam przestrzegać prawa, nawet gdy ono jest niesłuszne czy niesprawiedliwe. Takie jest założenie. Założenie legalnego postępowania w państwie. Wtedy mogę je złamać, czym obywatelskie nieposłuszeństwo mówi mi, że mogę, jeśli jego niesprawiedliwość jest tak wielka, że jest nie do zniesienia. Jakie to były przypadki? Takie przypadki było niewolnictwo w Stanach Zjednoczonych. Takim przypadkiem było na przykład ustawy norymberskie dotyczące Żydów w epoce hitleryzmu. Otóż czy lustracja jest takim złem, że należy występować, sięgać po obywatelskie nieposłuszeństwo? Moim zdaniem jest to nieposłuszeństwo, ale nie obywatelskie.
No, według tych, którzy zamierzają nie wypełnić oświadczeń lustracyjnych, w tej walce chodzi też o wolność słowa. Pan, zapowiadając skierowanie sprawy do Trybunału Konstytucyjnego, też zwraca uwagę, że jeden z artykułów tej znowelizowanej ustawy, e, jeśli chodzi o sankcje, które mogą grozić dziennikarzom, którzy nie wypełnią tych oświadczeń, naruszałby e, zasady wolności słowa.
W konsekwencji, i dlatego będę o tym, z tym występował, proszę zwrócić uwagę, że sprawa jest już zawisła w Trybunale Konstytucyjnym, a więc wytaczanie w tej chwili działa z obywatelskim nieposłuszeństwem, które zostało użyte w niewłaściwym kontekście i niewłaściwym celu, jest błędem, co najmniej błędem.
Radziłby pan poczekać, tak, dziennikarzom?
Radziłbym wycofać się z tych bardzo szumnych deklaracji. Ja kiedyś użyłem określenia, które użyję teraz powtórnie. Taki wysyp Antygon jest niewłaściwy.
Ale będzie pan bronił dziennikarzy, jeśli miałyby ich spotkać jakieś sankcje.
Po pierwsze, będę występował przeciwko obecnie przyjętej definicji dziennikarza, dlatego że jest ona tak szeroka, że nie wiadomo, kto właściwie może pod nią podpadać i w konsekwencji kto może być pozbawiony zakazu publikowania. Po drugie, sądzę, że zakaz publikowania z samej istoty jest sprzeczny z artykułem dziesięć Konwencji Praw Człowieka i tutaj będę przeciwko temu mocno występował.
Czy nie obawia się pan, że tworzona, która ma być tworzona lista w I P N-ie, lista współpracowników S B, że naruszy prawa obywatelskie, bo tak naprawdę znajdą tam się, znajdzie się tam kilkaset, być może tysięcy osób, które dopiero po tym, jak się znajdą na tej liście, kiedy zostaną okrzyknięte współpracownikami S B, będą mogły pójść do sądu i walczyć o swoje prawa, rację i dobre imię.
To jest kwestia wykonania oczywiście. Zastanawiam się nad formułą współpracy, a w szczególności nad tą drugą formułą, która tam jest zawarta, pomocnictwa do zbierania informacji. To może budzić pewne wątpliwości, ale przyznam się, że w tej chwili nie mam jasnego zdania w tej kwestii.
No to jest dobra kolejność, że najpierw tworzymy listę współpracowników S B, a później dopiero ludzie, którzy się na niej znajdą, mogą się odwoływać. Ta lista zostaje upubliczniona, w środowiskach często będą, nie wiem, no skazywani na jakąś infamię. No to będzie dla nich wyrok tak naprawdę.
No tak, ale ten, kto to robi, robi pod rygorem określonej odpowiedzialności. To nie jest, są, to nie jest robiona lista przypadkowo. I potem procedury sądowe są tutaj przewidziane.
No ale jaka to jest satysfakcja dla kogoś, kto się znajdzie na tej liście niesłusznie? No nie wiem.
Proszę pana, czy w końcu chcemy tą lustrację przeprowadzić, czy nie? To jest zasadnicze pytanie. W tej chwili po wysunięciu dziesiątków innych argumentów wysunięto w końcu, rzucono na stół kartę właśnie rzekomego obywatelskiego nieposłuszeństwa. Chyba w gruncie rzeczy chodzi o to, aby lustracji nie było.
No dobrze, a nie lepiej otworzyć na przykład archiwa? Niech każdy ma dostęp do nich, każdy.
Oczywiście.
Każdy może sprawdzić dokumenty dotyczące kogo chce. Tylko nie, tylko nie składać, tylko nie składać, po co te oświadczenia lustracyjne, po co ta cała procedura?
Cieszę się, że pan to powiedział, bo tak samo uważam.
Otworzyć archiwa.
Gdyby pan mnie, gdyby pan mnie zapytał o zdanie, to powiedziałbym właśnie tak samo jak pan i zdaje się, pan doktor Dudek też takie stanowisko prezentuje.
Jawność archiwów.
A mianowicie, że otwarte powinny być archiwa, wszyscy powinni mieć dostęp do wszystkich akt, no z wyjątkiem może jednego zastrzeżenia, a mianowicie dotyczące tych spraw dotyczących obyczajności. Tak chyba mniej więcej zrobiono w Niemczech i w gruncie rzeczy mają pewne kłopoty już poza sobą.
Ja wrócę do tej listy agentów, bo na tej liście mogą, że mogą znaleźć się osoby, które na przykład zostały oczyszczone przez sąd lustracyjny. Na przykład pani Zyta Gilowska ma być wpisana na tą listę tam współpracowników, zdaje się, S B.
Właśnie
Czy to nie jest absurd?
jest absurd, że doszło do sytuacji, w której ktoś oczyszczony przez sąd lustracyjny, na przykład pan Jurek, Jurek? Jurczyk, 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 wcale nie uważany jest za osobę oczyszczoną. Praktyka, wykładnia, orzecznictwo na tle ustawy lustracyjnej doprowadziło do tego, że właściwie nie osiąga ona swojego rezultatu. Jeśli na przykład arcybiskup Wielgus zwrócił się o autolustrację, bardzo niesłusznie, z wielu powodów, no to nie, chyba nie liczy na to, że po wyroku pozytywnym dla niego będzie uważany za oczyszczony. To jest właśnie paradoks tego postępowania.
No to może trzeba zaskarżyć te przepisy, no te, które mówią o tym, że osoby, które zostały oczyszczone, będą znajdowały się na tej liście współpracowników.
Proces lustracji nieudolny, niefortunny, trwa już siedemnaście lat. Jesteśmy właściwie w punkcie wyjścia. To jest świadectwo jakiejś ogólnej niemożności, a także sprzeciwu przeciwko samej idei lustracji, które wychodzi z wielu punktów, z wielu sfer.
Ale panie doktorze, no pan jako rzecznik praw obywatelskich godzi się na niedoskonałe, momentami złe prawo, byle tylko lustracja poszła do przodu?
Nie, przecież ja złożyłem już jedno, jeden wniosek do Trybunału i z chwilą, gdy otrzymałem tekst ustawy, jeszcze nie, nie weszłej w życie, zapowiedziałem od razu drugi wniosek do Trybunału i to w kwestii zasadniczej. Natomiast czy jeszcze następne będę składał, to jest kwestia rozważenia. W tej chwili jest mowa już o dwóch wnioskach, czyli tutaj o zgodzie nie można mówić.
Dobrze, że zlikwidowano sąd lustracyjny i teraz tymi lustracyjnymi sprawami zajmować się będą tak zwane sądy zwykłe. W cudzysłowie.
Byłem zwolennikiem tych sądów lustracyjnych. To źle funkcjonowało. Proszę zresztą przypomnieć sobie, jak sędziowie bronili się przed powołaniem ich do sądów lustracyjnych.
No ale w końcu to zaczęło jakoś funkcjonować. Ci sędziowie znają się na, tej, na, na tych sprawach.
Nie jestem pewny, nie jestem pewny, czy zaczęło funkcjonować. Odniosłem zupełnie odmienne wrażenie, ale nie jestem także przekonany, że ta ustawa zafunkcjonuje. Choćby z tego względu tej wielkiej ilości osób, które są nią objęte. Natomiast pan powiedział bardzo słuszną rzecz przed kilkoma minutami, do czego powinniśmy może zmierzać. Do otwarcia akt.
do szerokiego dostępu i wtedy mielibyśmy sprawę za sobą.
Panie doktorze, zmieniając temat, raport z weryfikacji wojskowych służb informacyjnych. Dobrze, że ten raport się ukazał z, z punktu widzenia Rzecznika Praw Obywatelskich.
Z punktu widzenia Rzecznika Praw Obywatelskich, a także obywatela, dobrze, że te służby zostały rozwiązane. Raport powinien był się jakiś ukazać, czy ten raport ma błędy i powinien być krytykowany i atakowany, to jest dalsza kwestia. Po pierwsze, zwróciłem się do głównego inspektora ochrony danych osobowych, jeśli tytuł dobrze wymieniam, aby był uprzejmy mi powiedzieć, czy jest to zgodne z przepisami o ochronie danych osobowych, czy tam nie ma tak zwanych wrażliwych danych.
No chyba inspektor ochrony danych osobowych nie ma zastrzeżeń specjalnych, tak?
No ale jeszcze tej odpowiedzi nie otrzymałem. Chciałbym to
Słyszałem gdzieś wypowiedź w radiu.
też gdzieś słyszałem, ale chciałbym otrzymać odpowiedź oficjalną.
A kiedy pan wystąpił?
Dwa tygodnie, trzy tygodnie, cztery tygodnie temu.
Strasznie długo zastanawia, zastanawia się generalny inspektor ochrony danych.
Proszę tego nie powiedzieć, bo ja naprawdę nie pamiętam, w końcu tyle wystąpień przygotowujemy, że daty ich mi uciekają. Po drugie, zwróciłem się z zapytaniem, no otrzymałem kilka już skarg i w każdej z tych skarg będę się zwracał o ich wyjaśnienie. To jest jedyna metoda, którą mogłem w tej sprawie przyjąć.
A to, że pojawiły się tam nazwiska oficerów, agentów ee, W S I, czy osób, które współpracowały, że zostały te nazwiska upublicznione. Tak powinno się dziać?
Nie wiem. Mam co do tego obawy, ale y, trudno mi się w tej kwestii wypowiadać. Jeśli...
Nie, bo ja się dzisiaj zastanawiałem nad tym, panie doktorze, że nawet osoba, która jest oskarżona przez prokuraturę, ma prawo do ochrony swoich danych osobowych. Mówimy Jarosław P., Kazimierz D., nie podajemy jego nazwisk, nie identyfikujemy tej osoby. Znaczy tego, to zabrania prawo, prawda? A tutaj nagle oskarża się ludzi o jakieś poważne czyny, czy też na przykład ujawnia się, że są alkoholikami, podaje się ich nazwiska w publicznym raporcie.
Trzy kwestie. Pierwsza kwestia, powtórzę, dobrze, że te służby zostały rozwiązane, dlatego że niezależnie czy to był rak, czy wrzód, powinien był zostać przycięty. Po drugie, powinien być jakiś raport. Po trzecie, czy ten raport został sporządzony prawidłowo i czy nie nasuwa jakichkolwiek wątpliwości, co do tego na razie wstrzymuję się od wypowiedzi. Będę w każdej z tych spraw ją podejmował, kiedy będzie skarga do mnie wpływała.
A jakie są pana przemyślenia? Ja nie mówię ostateczne, nie, no, na dziś.
Moje przemyślenia są takie, zdziwi się pan z tego, co powiem. Otóż kiedy w piątek, któregoś piątku ten raport się ukazał, zadzwoniono do mnie o to, abym go skomentował. Ja powiedziałem, przepraszam, dwie godziny temu się on ukazał, będę go mógł komentować w poniedziałek, bo trzysta siedemdziesiąt stron wymaga ode mnie co najmniej dwóch dni przeczytania. Rozłożyłem go sobie na sobotę i niedzielę, na Wielkim, długim stole i chciałem go czytać, ale w ciągu następnych pięciu, sześciu godzin w T V N-ie i w innych stacjach usłuchałem wszystkiego na temat tego raportu. Nie było rzeczy, której by już o tym raporcie nie powiedziano, a jedna z moich pań, ulubienic, powiedziała: co prawda jestem po operacji oka i tego raportu nie czytałam, ale to było dla mnie najbardziej zachwycające. W tym momencie, proszę mi wybaczyć, ale zamknąłem te trzysta siedemdziesiąt cztery strony, do których przeczytania potrzeba byłoby mi kilkadziesiąt godzin co najmniej, a może nawet tydzień. I wydałem trzy dyspozycje. Pierwsze, zwrócenie się do inspektora, czy wrażliwe dane zostały podane.
Zbadać.
Po drugie, sprawdzenie, czy naruszono przy nim ustawę, na której podstawie ten raport został opublikowany. Po trzecie, podejmowanie każdej sprawy indywidualnej. Czyli po jakimś czasie, po jakimś czasie, kiedy te sprawy przepłyną przez moje biuro, będę mógł panu na to pytanie z pełną odpowiedzialnością odpowiedzieć.
A ile osób, które się czują poszkodowane tym raportem, zgłosiło się do pana?
Na razie bardzo niewiele.
A to jest kilka, kilkanaście?
Dwi... Kilka na razie. Co prawda tak było kilka dni temu. Kilka. Jednej sprawie żeśmy podjęli, w dwóch sprawach, kiedy ustnie mi zgłoszono, poprosiłem, żeby to zostało zrobione na piśmie, nie dlatego, abyśmy nie mogli ustnego zgłoszenia przyjąć, ale ponieważ to był wykładowca wyższej uczelni, zakładam, że on to potrafi bardzo dokładnie nam przedstawić.
A może pan powiedzieć, w jakich dwóch sprawach podjęto działania?
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale jestem w bardzo dobrej sytuacji, bo nie pamiętam. Dlatego zwróciłem się, mogę tylko powiedzieć, że zwróciłem się o wyjaśnienie po pierwsze do pana ministra Macierewicza i to jest pierwszy krok, a potem będziemy podejmowali ewentualnie dalsze.
Panie doktorze, samoobrona powinna być zdelegalizowana? Chodzi mi o te weksle i decyzję Trybunału Konstytucyjnego.
Nie, nie, to jakiś jest, po pierwsze, procedura delegalizacji partii przed Trybunałem Konstytucyjnym jest bardzo długa, skomplikowana i tam głównie rzeczy chodzi wtedy, kiedy cele partii są sprzeczne z założeniami systemu.
Czyli weksle to za mało, żeby zdelegalizować samoobronę według pana.
Yy, tak uważam, chociaż proszę, żeby się nikt na to, co powiedziałem, teraz nie powoływał, bo to mówię tak na pierwszy rzut oka, jak usłyszałem i zajrzałem do odpowiednich przepisów, na razie nie widzę ku temu podstaw.
Andrzej Lepper się ucieszy pewnie, jak nas ogląda. Dziękuję bardzo. Doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich, był naszym gościem. W pierwszej części niedzielnego magazynu to wszystko, a już za chwilę historia przypominająca dobry film sensacyjny, jak samolotami lotu transportowano w latach osiemdziesiątych broń do Libanu.
W ostatniej chwili przed naszym startem dołożono nam jeszcze dodatkowe bagaże. Mechanik poszedł, po jakimś czasie wrócił. W jednej ręce trzymał kałasznika, w drugiej tetetkę. I mówi, panowie, zobaczcie, co wieziemy.
Reportaż o transportach polskiej broni na Bliski Wschód w drugiej części dzisiejszego magazynu. Przyjrzymy się też sądowym ekspresom, czyli tak zwanym sądom dwudziestoczterogodzinnym. Zapraszam po przerwie.